Informacje z życia wzięte na gorąco, na świeżo. E, okoliczność włamań. Ostatnio dużo włamań się pojawia, nie wiem jak u was w waszych rejonach, ale w Kielcach dość często, bo i no mam informacje od znajomych, że tutaj coraz więcej tego typu zdarzeń. Poza tym zauważyłem, że na tych grupach takich osiedlowych, nie? Jakaś tam grupa osiedlowa Barwinek, czy jakaś inna, są informacje, że, że są włamania, żeby uważać. Ale powiem wam, jak przebiega proces włamania, bo do szwagra chcieli się władować na kwadrat i, i nie wyszło. I powiem wam, jakie przebiegłe sukinsyny. To tak, tak, żebyście wiedzieli, jak wygląda taki scenariusz, jak chcą okraść was albo sąsiada. To dobrze, żeby i wy, żebyście wiedzieli, i wasz sąsiad, żeby wiedział, to im, to sąsiadowi też wyślijcie ten film. E, taka prawda. Scenariusz wyglądał tak, miał miejsce w zeszłym tygodniu, a mianowicie e, mm, tam w tym bloku, w którym szwagier mieszka, się pojawiła ekipa remontowo-budowlana, e, która poszła do sąsiada wyżej, do sąsiada naprzeciwko, najpierw sąsiada wyżej, poszli, zapukali i powiedzieli, że, że uprzedzają, że będą tutaj duże hałasy na klatce, z tego względu, że oni przyszli wymieniać u sąsiada piętro niżej e, drzwi. Tamten przyjął do wiadomości, e, aczkolwiek zdziwiony, i potem poszli do sąsiadki, która mieszka naprzeciwko, i też ta sama informacja, że przepraszają z góry, ale będą tutaj wymieniać drzwi i, i, i że będą hałasy, żeby się tym nie przejmowała, nie? No ona mówi, ale jak kurnia wymieniać drzwi, jak tam drzwi wymienione, remont robiony był ostatnio, yy, i ona w takim razie weźmie i zadzwoni tam się dowiedzieć do, do, do sąsiada, nie? Czy to jest, czy to polega na prawdzie. No i tutaj czujność sąsiedzka zadziałała, bo jak oni do, dowiedzieli się, że będzie dzwonione do, do właściciela, u którego mają wymieniać drzwi, które no niepotrzebna, absolutnie żadnej potrzeby nie było wymieniania tych drzwi, no to się spłoszyli i już zniknęli z okolicy. No i dostał, dostała, dostał, no nie wiem, kto tam dokładnie w domu dostał telefon, że ktoś im będzie drzwi wymieniał, no to oczywiście łączycie kropki i się okazuje, że wy żadnych drzwi nie wymieniacie, a jak wam ktoś przychodzi wymienić drzwi, to przypuszczać, przypuszczać można, że oprócz wymiany drzwi to jeszcze będzie e, trzeba wymienić wszystko inne w chałupie. Albo oni wam powymieniają i telewizory wam wymienią, konsole, no wszystko wam wymienią, co tam macie, nie? Wymienią wam na, e, że tak powiem, świeże powietrze w domu. No i tak wygląda mniej więcej przebieg takiego zdarzenia, tak więc trzeba powiedzieć, że bardzo sprytnie ten temat przegląda. Oni zgłosili to na policję, tam jakieś działania, nie, nie znam szczegółów, jak, jak będę miał jakieś szczegóły, to wam powiem.
Tak więc warto ucz-, u-, u-, uczulić sąsiada, że jakby się takie coś działo, że ktoś przychodzi, go informuje, że będzie wymieniał drzwi, a wy żeście go o tym nie poinformowali, to żeby do was zadzwonił i dobrze, żeby sąsiedzi mieli numery do siebie nawzajem, bo czasami tak jest, że się mieszka w bloku i się ludzie jakoś do siebie nie odzywają, nie wiadomo o, z jakich przyczyn, bo no ja tutaj dookoła z sąsiadami e, jak najbardziej kontakt mam, numery telefonów mamy. E, spotykamy się też na różnych okolicznościowych, e, ulicznych imprezach, bo to jednak okazuje się, że jak już człowiek jest zmotoryzowany, trochę się wy-, wyprowadzi za miasto, to jak mieszkacie gdzieś tak jak ja, pięć kilometrów od miasta, dawniej to się wszędzie z buta chodziło, jak była imprezka, czy się jechało jakąś taksówką, a tutaj się już nie chce. I najbliżej gdzie? Do sąsiada! Bo nie trzeba samochodu, nie trzeba nic. Wystarczy wyciągnąć zawartość zamrażalnika i bania u cygana jest możliwa. Tak więc <clears throat> nie ma się co z sąsiadami skłócać, trzeba z sąsiadami żyć dobrze, yy, zawsze wychodzę, ze wszystkimi trzeba żyć dobrze, ale trzeba, żeby sąsiad miał też do was numer telefonu, że jakby ktoś wam przyszedł wymienić drzwi, to żeby chociaż zadzwonił do was i się spytał, ty, Stasiu, kto ci tam drzwi wymienia? Wymieniasz te drzwi? A jakie se te drzwi wymieniasz? I to nie będzie wynikało ze wścibstwa, tylko z tego, że no jednak dobrze jak jeden na drugiego patrzy. I to nie tylko po to, żeby napisać donos, że ktoś sobie kupił nową, fajną furę, tylko że jak się do niego włamują, to żeby, żeby być czujnym. No, tyle w tej kwestii. A, i wschodnio brzmiący akcent. Już nie chcę określać konkretnego kierunku, ale cechą było taką, że ci, co przyszli wymieniać te drzwi, to mieli wschodnio brzmiący akcent. Nie wiem skąd, ale takie są ustalenia podstawowe, że wschodnio. No szkoda jeszcze, że sąsiedzi nie zrobili takiej akcji, że jak już się takie coś dzieje, to nie przykumali, jakim samochodem przyjechali, jakiś numer rejestracyjny, nie? Dobrze też jest, słuchajcie, pomyśleć sobie o jakimś takim prostym monitoringu. To teraz jest naprawdę niedrogie. Można, tak jak ja ostatnio eksperymentowałem z tym zestawem Aqary, co nawet mówiłem, że można sobie go i używać w HomeKicie yy, Apple'owym, a jak ktoś nie, to masz aplikację na Androida. Można sobie tam podłączyć kamerę, kamera jest od razu hubem do dodatkowych urządzeń. Do, w zestawie macie czujniki inercyjne, czyli jakby już ktoś walił drzwi i próbował je wymienić bez waszej ingerencji, bez waszej wiedzy, to już dostaniecie powiadomienie. Są czujniki ruchu, są czujniki kontaktronowe, że można na okna zamontowywać. O tyle fajny jest ten system, że te wszystkie czujniki działają na bateriach i muszę powiedzieć, że te baterie z mojej już perspektywy użytkowania, myślę, że grubo ponad roku, a nawet jeżeli nie dwóch lat, to jeszcze nie, nie zaistniała potrzeba wymienienia tych baterii, a to są zwykłe C R dwadzieścia trzydzieści dwa, to takie najpopularniejsze, większe pastylkowe. Tak więc to jest dobre, że to już jest samo z siebie zasilanie. Oczywiście Poziom baterii jest monitorowany przez aplikację i też pewnie dostaniecie informację, że trzeba coś wymienić albo zobaczycie, że coś nie działa. I druga sprawa, o którą warto by było za, za, zadbać, czyli taka centralka, która jest tam, albo chociaż kamera, to dobrze, żeby miała jakieś gwarantowane zasilanie. A, a o co chodzi z gwarantowanym zasilaniem? Chodzi o to, żeby tam jakiegoś U P S-ika podłączyć, bo każdy system alarmowy zazwyczaj ma akumulator, który nad tym dba. I też jak macie system alarmowy, to sprawdźcie, czy ten akumulator działa, bo jak ktoś wam przychodzi drzwi, to może wymienić, to może zrobić coś takiego, że pstryknie bezpiecznikami na, na klatce. No i wtedy ewentualnie jak <clears throat> macie jakiś tam prosty systemik alarmowy zrobiony, a nie macie do niego zasilania awaryjnego, to jest lipa. A tutaj do takiej kamery, czy do takiego, do takiego centrum, do którego się podłączają te wszystkie urządzenia, kupujecie sobie U P S-ika jakiegoś prostego, nie wiem, dwieście trzysta watowego i nawet jakby wam ktoś zrobił pstryk, to, to jeszcze przez godzinę czy przez dwie to ta bateria wam to podtrzyma. Oczywiście pod warunkiem, że tam do tego nie podłączycie całej chałupy, tylko, tylko właśnie to jedno urządzenie. Tak więc tak jak e, mówię, za niewielkie pieniądze, czy taki, czy jakiś Xiaomi, czy tych systemów bardziej profesjonalnych, bo i na TestHubie e, testowałem taki profesjonalny system alarmowy, który, e, który można dość mocno rozbudowywać i on też fajnie działał, ale to już są duże wydatki. A tutaj takie czujniki są, nie wiem, po pięćdziesiąt, siedemdziesiąt do stówy. Kamera będzie kosztowała trzy stówy, to za, myślę, sześćset siedemset złotych możecie mieć jedną kamerę, taką, która wam będzie robiła monitoring i to niekoniecznie ją zostawiajcie w sypialni, żebyście się nie musieli stresować, że tam Chińczyk patrzy, co wy tam robicie, albo nie będziecie musieli codziennie wieczorem na e, kamerę naciągać skarpetę, tylko sobie ją można zamontować gdzieś tam w przedpokoju, nie? Żeby nawet jak coś się dzieje, to klikacie aplikacją w telefonie i widzicie, co się dzieje. Fajna Aqarowa jest też dlatego, że jeżeli macie ją wpiętą do HomeKita, to ona również działa jako Home Security Video, czyli oprócz tego, że w kamerze jest wbudowana karta pamięci, to jeszcze oprócz tego to się nagrywa do chmury jabłkowej, także nawet jakby wam przyszli, uszkodzili albo ukradli, wymienili wam tą kamerę na, na świeże powietrze, to też wam te nagrania zostaną w chmurze. I myślę, że to jest też fajny, fajny początek do jakiegoś budowy inteligentnego domu, nie? No, tyle. Tylko pamiętajcie, żeby było zasilanie. Patrzcie, jak dziadek Biden kurnie ogarnia klimat. Przyjechał, bomby lecą, w Kijowie siedzi. No kurnie, zagwozdka. Podoba mi się taka akcja. Do galerii ee, i dzisiaj jest luz. Postanowiłem samochód podłączyć do ładowania, bo wszystkie cztery są wolne, ale jest lipa taka, że się nie ładuje. Eee, jest czerwony kabel, zero ładowania i wydaje mi się, że tutaj tak zrobili, że się tylko B M-ki ładują. Trochę lipa, bo ktoś się nastawi, że przyjeżdża do Kielc.
To czemu, czemu tamten się ładuje, jak to
Nie wiem, czy jest na PlugSharze zaznaczone. Tamten był w ogóle niepodłączony, co stało obok nas.
Ja podłączyłem i teraz patrzę, nie ładuje się i wydaje mi się, że ostatnio też tak było. I jak ktoś sobie zaplanuje, że w Kielcach naładuje w galerii, przyjeżdża i nie jest B M ką, jest lipa. Ale muszę potwierdzić, że się B M ki ładuje, może to jest po prostu w ogóle zepsute. Tak. I patrzcie, tu se stoi elektryk niepodłączony w ogóle. A tu se stoi mój, podłączony, ale nic się nie ładuje, a świeci się zielone światełko. Tak więc jakaś jest tu lipa ogólna. Bo jest to oznaczone jako B M W i mam mocne podejrzenie, że tak jak w te w ładowarce Tesli możecie sobie włączyć, żeby się tylko Tesla ładowała, to pewnie w ładowarce B M W możecie sobie włączyć, żeby się ładowało B M W. A na przykład prosiak i Tesla dupa, nie działa.